Witam w prezentacji sześćdziesiątego szóstego numeru samochodów wojskowych drugiej wojny światowej od Deagostini. W tym numerze Austin dziesięć H P Light Utility. sześćdziesiątym szóstym modelem w kolekcji jest Austin dziesięć H P Light Utility. Model otrzymujemy w gablotce wraz z podstawą. W formie tła mamy zdjęcie. Na odwrocie mamy dane techniczne pojazdu. Model posiada nadwozie typu pick-up. Jest w malowaniu trzykolorowym, żółtym, szarym i zielonym. Posiada drzwi otwierane od przodu. Nad kabiną posiada koło zapasowe i łopatę. Ma trójkątną maskę, napisy w bocznej jej części. Z przodu ma atrapę chłodnicy, oznaczenia, zderzak, dwa reflektory, światełka na błotnikach. Jest przystosowany do ruchu lewostronnego. W środku ma dwa fotele, kierownicę, po bokach ma wloty powietrza, w tylnej części z boku ma nieotwieralne burty, otwieraną z tyłu, imitację lin, wlew paliwa, żółte środki kół, z tyłu ma napis, oznaczenia, plandekę z otworem, zderzak, światła. W spodniej części ma wytłoczoną skalę i nazwę modelu, elementy ramy, silnika, wału napędowego tylnego mostu, zawieszenia i układu wydechowego z tłumikiem.
Numer sześćdziesiąty szósty. W tym numerze Austin dziesięć H P Light Utility. W środku mamy logo kolekcji, informacje od wydawcy i zdjęcie modelu Austin dziesięć H P Light Utility. Pojazdy potocznie nazywane Tilly były tanimi i bardzo wytrzymałymi samochodami, które zostały opracowane na podwoziach aut cywilnych. Wśród tych modeli, których dodatkową zaletą była możliwość łatwej produkcji seryjnej, znalazł się między innymi Austin dziesięć H P Light Utility. Przed rozpoczęciem drugiej wojny światowej armia brytyjska uruchomiła plany wyposażenia swoich jednostek w nową kategorię lekkich pojazdów transportowych. Aby obniżyć koszty i skrócić czas projektowania oraz produkcji, samochody te miały być stworzone na podstawie istniejących modeli cywilnych. Wykonywaniem aut zwanych potocznie Tilly, a oficjalnie Cart Light Utility cztery na dwa zajęli się na potrzeby brytyjskich sił zbrojnych czterej producenci: Austin, Hillman, Morris i Standard. Konkretne wymogi. Pojazdy opracowane przez te cztery firmy miały jedną wspólną cechę. W tylnej części podwozia znajdowała się otwarta skrzynia ładunkowa, co wynikało z ich planowanego przeznaczenia na lekką ciężarówkę i specyfikacji przedstawionej przez władze wojskowe. Wśród wymagań znalazło się wzmocnienie podwozia, uproszczenie kabiny i wnętrza, wymiana opon na większe. Austin Tilly. Mamy zdjęcie informacji, że mały samochód użytkowy Austina wykazywał się swoimi atutami przez większą część wojny. Niestrudzony pojazd. Mamy zdjęcie informacji, że pomimo pośpiechu na etapie projektowania, Austin dziesięć H P skutecznie wypełniał zadania, do których był przeznaczony. Wierny towarzysz. Mamy zdjęcie informacji, że ten mały pick-up zdobył sympatię jednostek, do których trafił i był obecny na wszystkich frontach. Mały, ale bardzo użyteczny. Popularne i cenione Tilly były tanimi i prostymi w produkcji samochodami użytkowymi, które okazały się nie tylko niezawodne, ale także wszechstronne. Można je było wykorzystać do niemal każdego zadania. Niemniej niska moc silnika sprawiła, że przy dużym obciążeniu czy jeździe pod górkę osiągi pojazdów były bardzo słabe. Mimo tych ograniczeń doskonale się sprawdziły podczas wojny oraz odegrały ważną rolę w codziennym życiu obywateli Wielkiej Brytanii w trudnych latach powojennych. Artykuł deficytowy. Mamy zdjęcie informacji, że w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Amerykanie musieli ze względu na toczącą się wojnę zacząć ograniczać swoje zakupy obuwia. Nowe buty można było nabyć jedynie na uprawniający do tego kupon, ale na używaną parę nie był on już wymagany. Friedrich Palus. Schwytany przez Sowietów.
Mamy zdjęcie marszałka Paulusa, który został pojmany przez żołnierzy Armii Czerwonej pod Stalingradem. Przeciwnik wojny Hitlera. Mamy zdjęcie informacji, że w niewoli Paulus zaczął bardzo krytycznie odnosić się do sposobu, w jaki naziści przeprowadzili kampanie wojskowe. Niemieccy dysydenci. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Sowieci poparli utworzenie Komitetu Narodowego Wolne Niemcy N K F D, organizacji składającej się z niemieckich komunistów przebywających na terytorium Z S R S. Celem organizacji było rozpowszechnienie antynazistowskiej propagandy i zachęcenie żołnierzy Hitlera do poddania się. We wrześniu tego samego roku w obozach jenieckich powstał natomiast Związek Niemieckich Oficerów B D O z generałem Walterem von Schüttlitzem Kutzbachem jako przewodniczącym. Paulus współpracował z obiema organizacjami, w żadnej z nich nie odgrywał jednak kierowniczej roli. Cel B D O był taki sam jak N K F D, ale jego członkami mogli być jedynie oficerowie. Mamy zdjęcia modelu z jego danymi technicznymi. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli Citroën Traction Avant jedenaście P L Niemcy tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.